Aby uzyskać pełne informacje o właściwościach dielektrycznych oleju transformatorowego, mierzy się współczynnik strat dielektrycznych. W przypadku olejów nowych parametr ten pozwala ocenić jakość i stopień ich oczyszczenia, a w przypadku olejów eksploatacyjnych stopień ich zanieczyszczenia i starzenia. Dlatego przyrządy do pomiaru współczynnika strat dielektrycznych powinny znajdować się w każdym laboratorium, nie tylko firm energetycznych, ale także przedsiębiorstw naftowych produkujących oleje transformatorowe. Firma GlobeCore opracowała przyrząd T O R trzy do pomiaru współczynnika stratności dielektrycznej i przenikalności dielektrycznej oleju izolacyjnego. Działaniem miernika T O R trzy steruje komputer poprzez wydawanie poleceń w celu wykonania określonych czynności, a następnie pomiary wykonywane są w trybie automatycznym z wyprowadzeniem wyniku do tego komputera. Po podłączeniu przyrządu do sieci zasilającej wysyłana jest komenda do rozpoczęcia pomiarów, które normalnie są wykonywane dla oleju rozgrzanego do dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza. Właśnie na ogrzewanie przypada większość cyklu pomiarowego. W celu skrócenia czasu pomiaru w przyrządzie T O R trzy zastosowano komórkę pomiarową, do której wlewa się testowany olej oraz system podgrzewania komórki od wewnątrz. Z tego powodu ogrzewanie i stabilizacja temperatury są przeprowadzane w przyspieszonym tempie. Przyrząd szybko osiąga ustalone właściwości i po kilku minutach zaczyna mierzyć wartość współczynnika strat dielektrycznych i przenikalności dielektrycznej. Błąd pomiaru współczynnika strat dielektrycznych nie przekracza jednego procenta plus osiem stutysięcznych, a przenikalność dielektryczna nie przekracza dwóch procent. Wysoki poziom dokładności i stabilność pomiarów uzyskuje się dzięki nowym technologiom, które GlobeCore wykorzystuje przy opracowywaniu konstrukcji kondensatora wzorcowego oraz poprzez wstępne wzorcowanie pustej komórki pomiarowej za pomocą specjalnego programu komputerowego. Program ten umożliwia kalibrację i przechowywanie wyników dla dziesięciu różnych komórek. Wszystkie komórki są wymienne, dzięki czemu mogą być używane na jednym przyrządzie bez ponownej kalibracji, która byłaby wymagana przy użyciu jednej komórki. Dla wygody użytkowania przyrządu T O R trzy przejście do testowania kolejnych próbek odbywa się bez wyjmowania komórki. Wystarczy wydać polecenie z komputera, aby otworzyć zawór spustowy do spuszczenia oleju do specjalnej tacy, a następnie włożyć nową próbkę do komórki. Gdy przyrząd jest wyłączony, można go łatwo przenosić na stole warsztatowym lub nosić w laboratorium, co jest osiągane dzięki kompaktowemu rozmieszczeniu wszystkich modułów elektronicznych, niewielkiej wadze oraz integracji uchwytów z obudową. Żaden z całkowitych wymiarów przyrządu T O R trzy nie przekracza czterdziestu pięciu centymetrów.
a masa to pięć i pół kilograma. Obecność mikroprocesora, przetwornika cyfrowo-analogowego oraz wzmacniacza wysokonapięciowego umożliwia generowanie sygnału testowego o pożądanym kształcie i pracę w szerokim zakresie amplitud. Dlatego T O R trzy jest wszechstronny i może być używany do pomiaru współczynnika stratności zgodnie z normami o różnych wymaganiach dotyczących napięcia probierczego. Bezpieczeństwo użytkowania przyrządu zapewnia wykonanie obudowy i górnej warstwy pokrywy komórki pomiarowej z trwałego materiału izolacyjnego. Obecność przyrządu T O R trzy w Twoim laboratorium pozwala rozstrzygnąć równocześnie dwa problemy. Określić przydatność nowego oleju do napełnienia transformatora oraz dowiedzieć się, jak długo olej może być używany bez wymiany lub regeneracji. Zwiększa to niezawodność operacyjną transformatorów i eliminuje sytuacje awaryjne związane z zakłóceniami w pracy układu izolacyjnego. A jakie inne funkcje, możliwości i zakresy stosowania chciałbyś mieć w tym przyrządzie? Zostawiaj swoje warianty odpowiedzi w komentarzach. Więcej informacji można znaleźć na naszej stronie internetowej w w w kropka globecore kropka com.